Czwartego marca rozpoczęły się prace związane z remontem ulicy Ściegiennego w Międzyrzeczu. Przetarg na realizację inwestycji wygrała firma Infracom z Kościana.
Bardzo dobra informacja, udało nam się dofi- uzyskać dofinansowanie. Wartość zadania trzysta osiemdziesiąt osiem tysięcy złotych. Wydaje się to nieduża kwota, ale zakres pracy jest dosyć szybki do realizacji. Stąd też planujemy zakończenie inwestycji w połowie lipca tego roku. Już teraz widać, że zaangażowanie prac jest bardzo wysokie, już są krawężniki, a zakres obejmuje wymianę chodnika, wymianę nawierzchni asfaltu i regulację studzienek, które będą przyjmowały wodę opadową.
Jesteśmy w trakcie wykonywania nawierzchni z kostki brukowej na chodnikach i będziemy przystępować w przyszłym tygodniu do rozbiórek po drugiej stronie, strony lewej, chodników, krawężników i podbudowy betonowej.
Szczerze, szczerze mówiąc, to jestem pod wrażeniem jako mieszkaniec i samorządowiec tempa tych prac i, i generalnie odbiór tej inwestycji przez mieszkańców, zarówno mieszkających na tej ulicy, jak i mieszkających w Międzyrzeczu jest pozytywny. Nie? W internecie można przeczytać na ten temat na bieżąco dużo ciepłych słów.
Wszyscy się ustosunkowali do tego, że zamykamy ulicę na czas remontu i wszyscy, widzę, zostali poinformowani. Auta na czas realizacji nam nie przeszkadzają, a odbywa to się płynnie i bez przeszkód. Inwestycja potrwa według planów jest do końca, do połowy lipca, a chcemy zadanie wykonać do końca kwietnia, tak więc troszeczkę wcześniej.